Ostatnie dwa mikrofony od Endorfy, które miałem okazję testować, były całkiem dobre. Były jednak również całkiem spore. A dziś, w dniu kiedy publikuję ten materiał, swoją premierę ma nowość od Endorfy, Solum Voice S, który jest odpowiedzią dla osób, które mają nieco mniej miejsca na biurku. Także pytanie, czy Endorfy było w stanie wykonać całkiem fajny mikrofon w cenie około 250 zł? Odpowiemy sobie w tym materiale, także zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy sobie do omówienia samego mikrofonu, no to odpowiedzmy sobie oczywiście na pytanie, co znalazło się w zapakowaniu i jak zapewne widzicie, no ja już ten mikrofon odpakowałem, ale to nic nie zmienia. Sprawdźmy sobie, jak wygląda wnętrze i ujrzymy oczywiście karton w kartonie. To wygląda całkiem spoko. Dalej za taką zakrywką będzie mikrofon, a i dodatkowo gąbeczka i przewód USB typu C do USB typu C, na który będzie od razu jakby nałożony taki adapter z USB-C na USB-A. Tak prezentowała się zawartość zapakowania. Możemy sobie przejść do dalszego omówienia. Zacznijmy sobie od spodu. Mikrofon przychodzi domyślnie zainstalowany na takiej stopce. Ta jest dość solidna, natomiast jeśli chodzi o to, z czego tutaj została wykonana, to jest to ewidentnie jakieś tworzywo, jakiś plastik. Natomiast ta sprawia wrażenie takiej masywnej. Na spodzie oczywiście jest pianka, która powinna minimalizować jej przemieszczanie się po biurku, no i powinna jakoś tam pochłaniać drgania przenoszone przez biurko. Na jej szczycie ujrzymy gwint 3/8 cala. Identyczny gwint znajduje się tutaj na tyle, w związku z czym nie będzie potrzebny, wiecie, ten adapter, który jest dołączany wszędzie do wszystkich kompletów. Jeśli chodzi o montaż tego mikrofonu, to również ten element, na którym zawieszony jest mikrofon, wykonany został z tworzywa sztucznego, analogicznie jak zakrętki. Jeśli chodzi o to, jak ten został zawieszony, no to standardowo, bo to już w większości mikrofonów tak mocowanych jest, to znaczy pomiędzy zakrętkami a tym uchwytem są również wibroizolatory, które powinny minimalizować ilość drgań przenoszonych po prostu z biurka do mikrofonu. Tak czy inaczej, nie mamy tutaj żadnego koszyczka antywstrząsowego, w związku z czym no akurat dobrze, że na każdym kroku są wibroizolacje. Tak czy inaczej, przechodząc do budowy samego mikrofonu, ten jest mały, ale na pewno nie można powiedzieć o nim, że jest minimalistycznie wykonany. Cała jego obudowa pokryta jest heksagonalnymi wycięciami i wygląda to naprawdę ładnie, naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o front, ujrzymy tutaj emblemat z logo Endorfy, to prezentuje się również całkiem ładnie. Jakość wykonania robi raczej spoko wrażenie. Na tyle tego mikrofonu znajdziemy oczywiście dwa złącza. Jednym z nich będzie USB typu C, co świadczy o współczesności tego mikrofonu, natomiast drugim będzie gniazdo jack 3,5 mm do wpięcia sobie słuchawek. I teraz oczywiście standardowo będzie włączona opcja Direct Monitoringu, czyli tego, że będziemy sami siebie słyszeć w czasie rzeczywistym na słuchawkach. Natomiast jeśli ktoś z Was chciałby korzystać z tego mikrofonu jako karty dźwiękowej, czyli że słuchawki są tu wpięte po prostu na stałe i z nich korzystamy po prostu na co dzień, to również jest taka opcja, żeby sobie ten Direct Monitoring wyłączyć i w tym celu oczywiście wchodzimy do ustawień dźwięku w sekcji odtwarzanie, po prostu wyłączamy drugie urządzenie albo ustawiamy jego głośność na minimalną, no i dzięki temu przestaniecie się słyszeć. Na samej górze mikrofonu zainstalowany został touchpad, ten będzie służył do wyciszania się, dlatego teraz na razie go nie kliknę, bo zanim to zrobię, chciałbym tutaj powiedzieć Wam, że jesteście uczestnikami testu. Jeżeli będzie słychać takie pyknięcie, no to znaczy, że touchpad został zainstalowany nie najlepiej. Jeśli nie będzie go słychać, no to znaczy, że ten jest ok. Także posłuchajmy.
W momencie, kiedy jestem wyciszony, tutaj taki panel LEDowy podświetla się na czerwono. W każdym innym momencie ten będzie się świecił jednym z kolorów, który mamy do wyboru. Żeby wybrać kolor, wystarczy go kliknąć. No i mamy niebieski, zielony i powiedzmy kombinację. Tutaj w tym miejscu chciałbym się na chwilę zatrzymać, żeby pochwalić to, jak dobrze zrobione jest to podświetlenie LEDowe. To znaczy świeci się tylko ten mały pasek wokół gałki do regulacji gainu, natomiast to jest ładnie rozproszone. Kolor jest żywy, nasycony, to jest spoko, ale przede wszystkim światło jest ładnie rozproszone, nie jest takie rażące. Uważam, że w ten sposób powinny być robione podświetlenia we wszystkich urządzeniach, żeby po prostu nie raziły użytkownika w oczy. Także za to ode mnie plus. Natomiast jeśli komuś, mimo to, że światło jest ładnie rozproszone, ono dalej by przeszkadzało, no to żeby je zgasić, wystarczy sobie tą gałkę przytrzymać. Także jest również rozwiązanie dla osób, które po prostu lubią, jak im się sprzęt nie świeci. I co prawda ja tu widzę niewykorzystany potencjał, ponieważ fajnie by było, gdyby obracając tą gałką, która odpowiada za regulację gainu, gdyby jakby ten panel pokazywał nam na przykład wysterowanie w danym momencie, albo po prostu na jakim etapie skali jesteśmy. Natomiast nie jest to żaden must have, ten mikrofon ma kosztować około 250 zł, także można brak takich funkcjonalności jak najbardziej wybaczyć. A jeśli chodzi o gałkę służącą do regulacji głośności, sprawdziłem to sobie i jeżeli dojedziemy nią do lewej strony, no to nie pojawia się taki defekt jak w niektórych innych mikrofonach, że nagle tracimy dźwięk zupełnie i jest cisza, ale nie pojawia się też nic w drugą stronę, jak było na przykład w interfejsie M-Audio, że po dojechaniu do prawej strony tam nagle wyskakiwało plus 12 dB. Także nie ma tutaj czegoś takiego, gałka pracuje całkiem fajnie. Natomiast jeśli chodzi o regulację głośności, no to Endorfy pozwala nam ją wykonać w dwóch miejscach. Możemy to zrobić albo z poziomu systemu, albo tutaj fizycznie. Ustawiając głośność w systemie, zawsze robimy to cyfrowo, czyli jakby dla nas stratnie. Dlatego najniższy szum, jaki będziecie w stanie otrzymać, będzie wtedy, kiedy dacie sobie na maksa do prawej tutaj gałkę fizycznie, no i minimalny potrzebny gain w systemie. Polecam ustawić sobie tą gałkę tak na mniej więcej 60%. Chodzi o to, że ta fizyczna gałka najlepiej sprawuje się w tym, żeby sobie szybko wyregulować, na przykład jeśli się nagle odsunę i chcę być dalej dobrze słyszalny. Także o, mi się przekręcił mikrofon. Natomiast uważam, że ona do tego sprawuje się najlepiej, żeby być taką mikroregulacją. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o cyfrową regulację, mamy tam dostęp do podbicia o chyba 24 dB, także jest go całkiem sporo. Natomiast w takim optymalnym ustawieniu mam gain ustawiony na właśnie te 3/4 możliwości gałki, no to szumy w tym mikrofonie są naprawdę bardzo dobre. To znaczy patrzę na spektrogram i tam jest po prostu ciemno. Także uważam, że Endorfy Solum Voice S pod tym kątem trzyma naprawdę dobry poziom. Jeśli chodzi o tutaj jego aspekt estetyczny, Moim zdaniem ten wygląda najładniej bez tego pop filtra, to znaczy to wycięcie na górze, które służy do tego, żeby dało się korzystać z tego touchpadu do wyciszania, no odbiera mu na estetyce moim zdaniem bardzo dużo, w związku z czym ja korzystałbym z tego mikrofonu po prostu tak, że kiedy na co dzień ten stoi gdzieś koło monitora, czy w zasadzie jest zawieszony na ramieniu gdzieś koło monitora, no to miałbym zdjętą tą gąbkę, ponieważ uważam, że bez niej wygląda naprawdę dużo lepiej. Natomiast w momencie takim jak ten teraz, kiedy nagrywam i mówię faktycznie z bliska, no to bym ją zakładał i uważam, że jest to pogodzenie funkcjonalności z estetyką. Tak czy inaczej możemy sobie przejść dalej, ponieważ mikrofon Endorfy Solum Voice S jest mikrofonem o charakterystyce kardioidalnej, natomiast co rusz w internecie spotykam się z ludźmi, którzy źle pozycjonują swoje mikrofony, w związku z czym i tutaj nie może zabraknąć segmentu o charakterystyce. No i w tym przypadku pamiętajcie, że mówimy prostopadle do membrany mikrofonu, a membrana mikrofonu skierowana jest w kierunku logo Endorfy, no i tego wielkiego przycisku z potencjometrem i z LEDem. Tak czy inaczej nie mówimy w ten sposób do tego mikrofonu. Teraz zbierałem przed chwilą dźwięki jakby z podłogi, a także tak nie robimy. No i zróbmy sobie test charakterystyki. Raz, dwa, trzy, cztery. Obracam mikrofon Endorfy Solum Voice S. Mówię do boku mikrofonu Endorfy Solum Voice S. Raz, dwa, trzy, cztery. Mówię do tyłu mikrofonu Endorfy Solum Voice S. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Próba mikrofonu. No i znów mówię prostopadle do membrany, uzyskując w ten sposób najlepsze efekty. Także mam nadzieję, że po obejrzeniu tego fragmentu nikt już źle nie ustawi mikrofonu. I teraz przejdźmy sobie do chyba najważniejszego, jeśli chodzi o recenzję mikrofonu, czyli do tego, jak brzmi ten mikrofon. No i porównamy go sobie do niczego innego jak króla opłacalności i co prawda będzie on w postaci SM900, ale dobrze wiemy, że jest to dokładnie to samo co Novox nc1, także zaraz sobie sprawdzimy, jak ten brzmi. W związku z czym w tym momencie mówię do mikrofonu Endorfy Solum Voice S, którego fizyczna głośność ustawiona jest na mniej więcej 3/4. W tym momencie mówię do mikrofonu spc Gear SM900, który znajduje się na takiej odległości ode mnie i ten został wypoziomowany do minus 6 dB, zresztą podobnie jak Endorfy Solum Voice S, także tak brzmi ten mikrofon. Raz, dwa, trzy, próbka dźwięku. Próbka dźwięku. 13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewy i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. A jako że jest to koniec tego materiału, chętnie poznam wasze opinie. Sekcja komentarzy pozostaje do waszej dyspozycji. Tymczasem ja zachęcam was do subskrypcji, oceniania i udostępniania. Cześć!